Siema, z tej strony MiViXiS i witam was w kolejnym odcinku z DBD. Wyszło wczoraj DLC z Kanekim, czyli Ghoulem z Tokyo Ghoul'a i ja od razu sobie go kupiłem. I po prostu Kaneki to jest lepsza wersja Legiona, bo po prostu jest bardziej mobilny. Builda sobie zrobiłem takiego. Tu może tutaj tylko jedynie zmienię addon na taki. I ogólnie addony jeden to jest, że przyciągam się o 14% szybciej. I drugi to, że ta moja wersja, jak już kogoś uderzę z abilitki, jest dłużej się utrzymuje. No i jak perki, no to Corrupt, żeby tam trochę poranić, ale nikogo nie żeby od razu nie powalać, tylko tam parę osób zranić, żeby ta natka była już nałożona. No, jeśli chodzi o tanatkę, no to po prostu im więcej surów zranionych, powieszonych albo położonych na ziemi, no to mają penalty, czyli tą karę do naprawiania genów i sabotowania i niszczenia totemów. Pain Resonance, żeby zeslowować ich. No i Deadman, żeby no po prostu blokować geny, żeby nie genrushowali. No to chyba możemy lecieć. Gas Heaven. Dobra, no i musimy znaleźć. Wczoraj też właśnie był live. O, chyba słyszałem jakiś oddech? Może nie. I na tym live'ie powiedzieli, że usuwają warianty map, więc już nie będzie na przykład paru Badhamów, czy nie wiem, co tam jeszcze jest. Ale nie! No drzewo miałem, do drzewa. Chodź tu. No tam już ile jest wykręcone. Dobra, drugi. Robi tutaj. Mam cię. No, no nie, no co to jest?
Cyk. Mam cię. Cyk. Idziemy znowu do tamtego gena. Cyk. Ja pierniczę. No, a znowu ma sprinta. Tanatka full wystakowana. Wracamy się pod gena. Bo tutaj już jest ta. Aha, to fajnie, że mi przyciągnęła. Ona ma smash hita? Dobra, pierwszy powalony. Na szczęście tutaj... No ja pierniczę. Chodź. Tak. I wszyscy tutaj są. Nie uciekniesz. Dobra. Teraz gonimy za tamtą. Co tutaj robi gena? Ktoś tutaj był? Nie. Dobra, to cyk. Lecimy znowu do tamtego gena. Dobra, nie, tamto już nie będę gonił. Pierdziela. Cyk. Ona przeskoczy, no właśnie. Tutaj też jest kurczuk, okej. Pyk.
Pyk. No i gonimy. Dobra, paleta fajnie, że tutaj już wrzucona. Teraz lecimy pod tamtą. Na koło leci. No. I to jest właśnie mocna strona Ghoula, że on po prostu może się przyciągnąć, anulować swoją moc. Tutaj jest kurczuk, ale bosko. I po prostu autosować. Legion tego nie może. Tam jest. Chodź. No i pięknie. To ta natka musi ich tak normalnie slowować, że to jest niewiarygodne. No, <laughs> ja pierniczę. Gdzie ona poleciała? A w tamtą stronę. Chodź. Aha, i ona przeskoczyła. Nie, no nieźle. No, tak, odnawiaj się. <clears throat> No, ona jest tam, ale właśnie tutaj skończyli. Ciebie zranie. I znowu pod hak, bo tam to już leci. Kurde. No ja tracę tutaj czas, no.
Dobra, dogonię ją. Teraz już nigdzie nie ucieknie. Tutaj jest paleta? Nie. No ale robi się niebezpiecznie z genami. Trzeba już kogoś wyeliminować. Tutaj nie robią. Nie. No i idzie tam. Ale paletka już zero value. Nie, muszę wracać się pod hak. Żeby już zranię. Idę po tamtą. No halo! No nie, no to do dupy. Ona to tak będzie biegać. Jezu, no. No to jest infinitka. Nie, dobra, pierdzielę to. No tu ze sprintem. Oj, oj, oj. No nie, no i to będzie przegrana gierka, bo nikogo nie wyeliminowałem. No. I tutaj jest jeszcze palet. Ja pierniczę, no. O. No i a później się dziwić, czemu killerzy tunelują. No i nie dosięgnę jej.
I tutaj jeszcze ta jest. Nie, dobra, to jest żart jakiś. Się grać nie da. A, tutaj. No i dupa, no. Pain Resonance może odpalę. Chociaż tutaj nie ma w pobliżu. A jest tutaj! Szybko! Chodź. Dobrze, dobrze, nie, bo to jeszcze jest paleta. Ale dobra, git. Tutaj robi. Dobra, i ją po prostu muszę wziąć z tego gena, żeby już nie robiła. I pod paletą, pod paletą. Latarką to sobie możesz w dupie poświecić. Ajajajajaj. Chodź. Kopnąć tego gena. I pójść od razu tam do górki. No chyba, że tak. I tutaj do palety, weź się, nie wiem. Aha. No nie ma co. Się będzie tak ganiać. Bloodlust, Bloodlust. Ja tu... Dobra, jest. Tutaj nie ma nikogo?
No i dobra, no jestem przy tamtej bramie. Okej, nawet nie tą chciałem, ale ok. No, więc tak się prezentuje Kaneki. Nie jest jakoś mocny, ale mi się wydaje, że w prawidłowych rękach to potrafi zastępować. Też mapa mi się wydaje, że tutaj mi nie pomogła. A Infinitka to było coś, co muszą naprawić. Nie wiem, to było tyle. Dzięki za oglądanie, lajkujcie, subskrybujcie i widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć.